Wstaliśmy dość wcześnie, jest godzina 6:20 teraz, a wstaliśmy dlatego tak wcześnie, ponieważ idziemy do parku Arashiyama, parku bambusowego. To już od 7, 7:30 zaczynają się tam pojawiać ludzie, a później już się robią tłumy, więc im wcześniej, tym lepiej. W Japonii mają nawet bardzo ładne śmieciarki. Jest 7:30, dotarliśmy. Ludzi już troszeczkę jest przed nami. Skoro o 7:30 jest już tyle ludzi, to co tu się musi dziać o jakiejś 11, 12? A jakieś gnojki wyrzuciły tu śmieci. Nieładnie. Gosia znalazła sobie drzewko do przytulania. Gosia mówi, zobacz, jak przyjemnie jest się przytulić do drzewa. No to się przytuliłem. No, rzeczywiście przyjemnie. No, odeszliśmy, a zaraz jakiś inny turysta podszedł do tego samego drzewa i też zaczął je przytulać. Pewnie pomyślał, że to jakiś rytuał.
No.
<laughs> Tak łatwo wprowadzić rytuały. Ludzie sobie łazikują, ptaszki śpiewają, słoneczko poranne świeci. <laughs> Idziemy na śniadanko na stoliku. Tak oto zaczynamy śniadanko w parku. Co my tu mamy? Mamy soczek z brzoskwiń, mamy tutaj kawę latte, mamy tutaj kawałek pizzy, mamy tu taką bułeczkę z szynką, majonezem. Bardzo rzadki widok. Otóż jest kosz w miejscu publicznym. Pora na zejście z tego małego wzgórza. Takimi średnio wygodnymi schodkami. A to jest słynny pan Ciupagi. Gdyż ma ciupagę. Ale gigantyczne kaczki. Niewiele mniejsze niż statek. Tak właśnie sobie ludzie pływają tu w Katsura River.
Tu jest pan, który sobie steruje tym stateczkiem. Przed nami Arashiyama Monkey Park. Teraz czeka nas około 20 minut podejścia pod górkę. Ale słodziaki, nie? Tamta sobie coś wyrywa z ziemi. Patyczek.
Patyczek wzięła i nim grzebie.
<laughs> Teraz wspólne iskanie. <laughs> Tak cały czas.
Dzieci nie boją, a powinny.
Pitka. A jesteśmy na wysokości 160 metrów nad poziomem wody. Tyle żeśmy się tu wspindrali. Karmić można tylko ze środka. Wchodzimy. Jedna porcja na osobę. Okay. To chyba nie dziwne, że maluchy najbardziej wolą jabłuszka.
Jej!
Here you go. Tu jest Lewandowski.
Młody Lewandowski.
Tak, i to nie jest Polak.
Nie.
To jakiś Amerykanin. A więc niektórzy poza Polską też się nim fascynują.
A to już trochę dość duże, żeby na mamie jechać.
No, matka wio.
W ogóle to najlepiej na mamie.
No.
Chodzimy już z parku Arashiyama. Tak wygląda Tornado Potato. A jak smakuje?
Przepysznie.
Piękne truskaweczki. Mieszamy jeszcze okonomiyaki. Gosia też mieszana. A pan przygotowuje nam gorącą płytę. Nie, nie, wylać, wylać. Chociaż dzięki temu twoje wyszło. No. Tutaj mamy czas. Po 3 minutach, jak już upłynie czas, to obracamy na drugą stronę. Sami sobie zrobiliśmy okonomiyaki. Kolejka już jest strasznie długa za nami. O, jajeczko. Na razie smarujemy sosem okonomiyaki. Pieczone bonito. I na koniec jeszcze seaweed. I ta dajcie ma... Jak Gosia? No, wybitny, że... W końcu jesteśmy przy Kinkakuji. Miejsce szczególnie popularne wśród Hindusów, ale ogólnie jest tutaj po prostu straszny tłum ludzi. Ryba ma już dość. Skończyliśmy zwiedzanie Złotego Pawilonu. Mamy czas wolny dla siebie. Gosia jeszcze zamierza w kimono się przywdziać. Teraz jesteśmy w Gion Corner, czyli dzielnica gejsz. Właśnie widzieliśmy przemykającą gejszę, ale uciekała, bo wszyscy ją chcieli fotografować, a nie powinno się tego robić. Przyszliśmy jeszcze wypożyczyć kimono dla Gosi. Jest już późno. To jest sklep czynny do 19, a tu wypożyczają na cały dzień. No i pan już tak, no dobra, mówi, zgodził się. Tylko mówi, no my mamy niestety drogie kimona, bo za wypożyczenie 7800 za najtańsze, 9800 za takie średnie, ale mówi, dobra, specjalna cena, że wszystkie w tej cenie. A mówimy, a to jednak drogo, no to nie, to dziękujemy. No on mówi, no to podaj cenę. No to ja podałem 4000. A pan mówi, o dobra, Gosia w kimono. A kto to, jakaś Japoneczka? To Gosia.
Tu była wystawka i było napisane brać za darmo. No to żeśmy wzięli miseczki.
Dwie.
Doszliśmy do Sushiro, czyli Kaiten Belt Sushi. No i po prostu będziemy zamawiać na tym wielkim, gigantycznym ekranie.
A później będziemy kasować jak coś?
Super Premium Fatty Tuna.
No. Zamawiam?
No. Przyjechały do nas pyszności. Malutkie co prawda.
No.
A będą kolejne.
Oj, czekaj, czekaj, żebyś nagrał.
No, to mamy <laughs> ucztę. Ojej.
Przegraliśmy?
Nie wiem. A tu sobie wjeżdżają do tunelu.
A ludzie mają tylko stosy talerzy i cały czas patrzą na ekran i zamawiają kolejne.
Można sobie tu też zamówić fryteczki, kurczaczki. Słodki sos sojowy to jest majstersztyk. No, delikatne i gładziutkie. Wcale nie jakieś drogie. Bo taki zestawik to jakieś tam 150-180 jenów. A polskie to jest jakieś 4 zł. Wow, ale pyszne. Nom, nom, nom. Mrożone mango. Chyba nas grzecznie zapraszają, bo piszą, że siedzimy już 45 minut. I dziękujemy za wizytę. I na koniec możemy sobie obejrzeć bajeczkę.